No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj, słuchajcie, złapaliście mnie akurat w momencie, gdy, wybie- <coughs> gdy wybieram się na plażę. Zobaczymy, czy będzie słońce, czy będzie wiatr. Obstawiam niestety to drugie. Zapowiada się interesujący content, prawda? Moja opaska z lat dziewięćdziesiątych sprawdza się doskonale. Tym bardziej, że ostatnio w styczniu Piotr obcinał mi włosy. I niestety obciął mi bardzo dużo y, włosów też z tyłu, których nie chciałam obcinać. I one teraz dopiero odrastają. I wygląda to nieciekawie. Tak więc taka opaska to mi w ogóle ratuje wizualnie życie. Dobra, chyba w rozpuszczonych lepiej. I słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz używam y, samoopalacza do twarzy od Mokosha. Dzisiaj będę robić test. Nie, chyba tego już kiedyś używałam, ale jeszcze było zimno, nie było tak słońca. Nie pamiętam, czy migrował, więc zobaczymy to dzisiaj dopiero. Powiem wam, że w tym roku jak nigdy yy, nie używałam w ogóle. Co jest? Niby ochronny, a tak jakoś mi yy, jak peeling się zachowuje. Strasznie mi jedzie po twarzy yy, takimi igiełkami. Także pod koniec odcinka dam wam znać, czy migruje do oczu, czy jest warty polecenia, ale na razie przyjemności z nakładania nie było żadnej. No dzień dobry, witam was serdecznie w najnowszym odcinku. Dzisiaj po raz kolejny e, idziemy w stronę plaży. Wierzymy, że będzie dobrze. A ja się z wami witam, a ja się przecież już z wami witałam, nakładałam S P F. <laughs> Także witam was po raz kolejny. Idziemy, mamy ochotę na świderki, a dodatkowo, e, dodatkową motywacją pójścia na plażę jest to, że Piotra tata zrobił nową, fantastyczną piosenkę inspirowaną pobytem w Krynicy. E, więc idę mu nagrać morze. Taka jestem dobra, synowa. Synowa? Jestem jego synową? Tak.
Tak. Już takie wymarzanie y, mnie wkurza, po prostu mnie irytuje.
Feel like it in your hands, feel like it in your hands. Feel like it in your hands, feel like it in your hands. Feel like it in your hands, feel like it in your hands. Feel like it in your hands, feel like it in your hands. Feel like it in your hands, feel like it in your hands. Feel like it in your hands, feel like it in your hands. Feel like it in your hands, feel like it in your hands. Feel like it in your hands, feel like it in your hands.
Posiedzieliśmy sobie długo nad morzem i tam było tak cieplutko. Tak się wygrzaliśmy wspaniale. Znaczy wygrzaliśmy, no już też nie przesadzajmy, ale było bardzo przyjemnie. Trochę nas teraz spizgało, a, ale teraz wracamy laskiem do domu. Mm, I bardzo miły to był czas.
Przyjechaliśmy właśnie na przekop, nie wiem jak mnie słychać, bo jest mega wiatr, ale jedziemy właśnie do Lidla, który jest dosyć daleko, bo trzydzieści kilometrów, to trzydzieści kilometrów czy więcej? No, trzydzieści kilometrów, więc wycieczka, wyprawa e, z listą zakupów, ale dla nas to oczywiście żaden problem. E, więc żeby była większa atrakcja niż sam sklep, to przyjechaliśmy właśnie na przekop. Piotr mnie dzisiaj zaprowadza w jakieś nowe miejsce, które ostatnio odkrył, więc wprost nie mogę się doczekać. Wow, w życiu nie widziałam tylu łabędzi. Na żywo to wygląda z miliard razy bajeczniej. Wow, zawsze na przekopie byliśmy po drugiej stronie, a tu jest tak niesamowicie. Właśnie ostatnio na Instagramie o tym mówiłam, że to miejsce jest tak bardzo betonowe i tak bardzo przetyrane przez człowieka, a mimo wszystko zderza się to z tak wielką siłą natury, że to jest jakieś kombo takie abstrakcyjne zupełnie. Bardzo to jest ciekawe doświadczenie, że właśnie z tamtej strony jest tak mnóstwo wody, ciszy, spokoju, właśnie natury, a mimo wszystko tak mnóstwo betonu. I tu też, ile łabędzi, ile wszystkiego. Wow.